My dear Facebook friends, this movie is only in Polish. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części historii z War Thunder po polsku z playlisty Wojna Światowa. Dzisiaj bez wstępów, tak jak się do tego przyzwyczailiście poprzednio, przechodzimy od razu do tematu, a te moje nietypowe powitanie na samym początku, dlatego że ten film będzie wyemitowany również na moim prywatnym koncie Facebook. Dla tych, którzy właśnie na Facebooku oglądają e, historię z War Thunder po polsku, gameplay, który oglądacie w tle, jest właśnie z gry War Thunder, ale tematyka historyczna. A więc e, każdy, kto oglądał Czterech Pancernych i Psa, wie, że ostatni pocisk wystrzelony na Europejskim Teatrze Wojny zabił kapitana Pawłowa. To jednak tylko film. Jak było naprawdę? Jedno jest pewne, wie, walki nie zakończyły się wraz z, kapitul- z kapitulacją Niemiec i ostatni, ostatni strzał wcale nie padł ósmego maja. Dwa dni po śmierci Hitlera, drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, poddał się Berlin. Mimo katastrofalnej sytuacji najwyższe dowództwo i władze trzeciej Rzeszy z nowym prezydentem Karlem Dönitzem na czele czekały z ostateczną kapitulacją do ósmego maja. Celem było uratowanie jak największej liczby żołnierzy i ludności cywilnej, którzy w masowym eksodusie próbowali przedrzeć się na zachód, by poddać się wojskom amerykańskim i brytyjskim. Charakterystyczny był ruch tak oczekiwanej przez Hitlera dwunastej Armii generała Wenka. Tutaj macie zdjęcie, jak ten pan wyglądał, która zamiast iść na odsiecz Berlina połączyła się z odciętą na tyłach pierwszego frontu ukraińskiego dziewiątą Armią i torowała ją drogę do Łaby. Oba zgrupowania i towarzyszące im tysiące cywilów przechodziły przez rzekę nawet po zniszczonym moście, a następnie poddały się Amerykanom. ósmego maja ucichły strzały we Francji. Tego dnia skapitulowały odcięte niemieckie załogi w miasteczkach, w miastach, twierdzach na atlantyckim wybrzeżu. Były całkowicie, by całkowicie odzyskać zagarnięte przez Niemców terytoria, potrzebna była jednak demonstracja siły.
dziewiątego maja na widok zbliżającej się floty inwazyjnej wspieranej przez lotników z polskiego trzysta siódmego Dywizjonu skapitulo-, skapitulował garnizon wyspy na kanale La Manche, Jersey. Jako ostatnia skapitulowała wyspa Alderney. Nastąpiło to szesnastego maja, gdyż wcześniej Niemcy nie mieli po prostu komu przekazać władzy. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku em, najpotężniejszym zgrupowaniem niemieckim była Grupa Armii Środek feldmarszałka e, Schörnera. Posiadała ona niespełna milion żołnierzy, prawie dwa tysiące pojazdów pancernych i dziesięć tysięcy dział. Były to potężne siły, jednak w ówczesnej sytuacji jedynym celem Niemców było przedarcie się jak największej liczby żołnierzy na zachód. Kapitulacja Berlina była sygnałem, po którym w wielu czeskich miastach rozpoczęło, rozpoczęto atakowanie niemieckich żołnierzy. Głównie powstanie, główne powstanie wybuchło w Pradze, gdzie mimo początkowych sukcesów powstańcy przeszli siódmego maja do defensywy. Radzieckie armie nacierające w kierunku stolicy Czech były zbyt daleko, by wpłynąć na wynik działań, jednak ich zbliżanie spowodowało osłabnięcie niemieckich operacji. W dodatku na stronę powstańców przeszli żołnierze rosyjskiej wyzwoleńczej armii generała Własowa, walczący dotychczas po niemieckiej stronie. Wehrmacht zdecydował się na rozejm w mieście i wycofanie w kierunku terenów zajętych przez armię Pattona. dziewiątego maja do Pragi weszły pierwsze radzieckie oddziały pancerne, ale walki na obszarze Czechosłowacji trwały jeszcze dwa dni. Wzięli w nich udział również żołnierze Ludowego Wojska Polskiego, które zakończyło swój szlak bojowy dziesiątego maja wyzwoleniem miejscowości Mielnik. W ciągu tych ostatnich dni po oficjalnej kapitulacji trzeciej Rzeszy zginęło kilkudziesięciu polskich żołnierzy, a wielu zostało rannych. Zmiana frontu dokonana przez Własowców i ich dowódcę nic im nie dała. Większość z nich została rozstrzelana na czele z generałem Własowem lub zesłana do łagrów. Gdy kapitulowały niemieckie oddziały w Czechach, na Mierzei Wiślanej i w Kurlandii wciąż znajdowały się garnizony Wehrmachtu. Tak zwany kocioł kurlandzki powstał w momencie odcięcia tam silnego zgrupowania wojsk grupy Armii Północ. Walki w Kurlandii, mimo że nie miały takiego natężenia jak w centralnej Europie, trwały jeszcze jeden, trwały do jedenastego maja, gdyż nie wszystkie niemieckie oddziały chciały skapitulować i wolały przejść do partyzantki. Ostatnie starcie nad Bałtykiem stoczono na Mierzei Wiślanej i na Helu. Jeszcze dwunastego maja radzieckie lotnictwo dokonało nalotów na stanowiska fanatycznie broniących się na Mierzei niemieckich żołnierzy, którzy odmawiali kapitulacji.
Ostatecznie walki zakończyły się dzień później, czyli trzynastego maja. Dużo ciekawie wyglądała sytuacja na Helu, gdzie na niewielkiej przestrzeni zgromadziły się ogromne ilości niemieckiego wojska. Podały, podaje się nawet liczbę pomiędzy dwieście a trzysta tysięcy. Jednak są to przesadzone szacunki. W celu obrony przed radzieckimi czołgami Niemcy stworzyli u nasady półwyspu zaporę z niesprawnych lokomotyw, blokując przejazd przez całą szerokość pasa lądu. Hel był całkowicie odcięty, a że Rosjanie zajęli, zajęci byli operacją berlińską, trwała tam cały czas ewakuacja wojsk niemieckich. Nad półwyspem panowało jednak radzieckie lotnictwo, co utrudniało życie nie tylko Niemcom, ale też czekającej na ewakuację ludności cywilnej. Ostatecznie garnizon Helu skapitulował dziewiątego maja około dziesiątej nad ranem. Ostatnią większą bitwą na wschodzie była batalia w miejscowości Poliana. Dziś to jest miejscowość w Słowenii, którą stoczono czternastego i piętnastego maja, czyli tydzień po kapitulacji trzeciej Rzeszy. Do walk doszło w trakcie odwrotu. Część niemieckich wojsk wraz z kolaborującymi oddziałami miejscowych, które nie przyjęły warunków kapitulacji wojsk niemieckich w Jugosławii podpisanego dziewiątego maja. W trakcie ucieczki na tereny zajmowane przez Brytyjczyków siły osi, około trzydzieści tysięcy ludzi, głównie by, byli to Chorwaci, natknęły się na posterunek partyzantów Tity. Po odmowie swobodnego przepuszczenia doszło do walk, w których zaczęły przeważać wojska niemieckie i chorwackie, głównie dzięki przewadze w posiadanej artylerii. Sytuację rozwiązało dopiero przybycie rankiem piętnastego maja kilkunastu brytyjskich czołgów. Ich dowódca odmówił wzięcia pod ochronę sił osi i nakazał im ostateczną kapitulację, do której doszło tego samego dnia po południu. Ogółem, ogółem bitwie, w, w tej bitwie zginęło ponad czterystu żołnierzy obu stron, a kilkuset odniosło rany. Było to ostatnie starcie regularnych wojsk niemieckich z siłami alianckimi. W trakcie starcia pod Polianą nie padły jednak ostatnie strzały drugiej wojny w Europie. Gdy front wschodni jeszcze trzymał się jakoś w posadach, na holenderskiej wyspie Texel doszło do buntu stacjonującego tam Legionu Gruzińskiego, który zwrócił się przeciwko Niemcom. Była to formacja kolabor- kolaboracyjna, utworzona, co ciekawe, w Kruszynie pod Radomiem z wziętych do niewoli Gruzinów, którzy chcieli walczyć z Armią Czerwoną. Gdy pojawiła się informacja o przerzuceniu Gruzinów na front zachodni, zdecydowali się oni na wystąpienie przeciw dotychczasowym sojusznikom.
Nocą z piątego na szóstego kwietnia zaatakowali kwatery swoich dowódców. Większość kadry oficerskiej stanowili tam Niemcy oraz koszary niemieckiego pułku, który rozkazom, który, którego rozkazom podlegali. Udało im się zabić dwustu czterdziestu sześciu Niemców. Przeżył dowódca Legionu, który nocował u swojej holenderskiej kochanki. Rozpoczęły się krwawe walki, w których pozbawieni wsparcia aliantów Gruzini odnieśli na początku duże sukcesy, zajmując prawie całą wyspę. Niemcy, którzy przeży-, przeżyli, zajęli dwa ufortyfikowane stanowiska. Stosunek sił na wyspie z-, zmieniło przybycie sto sześćdziesiątego trzeciego Morskiego Pułku Ochrony, który przechylił szalę na korzyść Niemców. Zacięte walki, w trakcie których nikt nie brał jeńców, wygasły dwudziestego maja czterdziestego piątego roku, gdy na wyspę przybyły oddziały Armii Kanadyjskiej. Zginęło około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent z ośmiuset Gruzinów, większość została rozstrzelana przez Niemców. Ci ostatni utracili około ośmiuset rannych i zabitych. Zabudowania na wyspie zostały zniszczone w trakcie półtora miesięcznych walk, a straty ludności cywilnej wyniosły sto siedemnaście osób. Co ciekawe, Gruzinów nie spotkała, nie spotkały większe nieprzyjemności. Po powrocie do Związku Radzieckiego, po, po krótkim pobycie w obozach odosobnienia dosyć szybko zostali zrehabilitowani i zwolnieni do domów. Tutaj zdjęcie Szalwa Loladze, dowódcy gruzińskiego powstania. Texel było ostatnią bitwą niemieckiego wojska, jednak wcale nie było ostatnim starciem drugiej wojny światowej w Europie. Miejscem końcowych strzałów tego konfliktu był rejon leżącego w Bośni miasta Odżak. Na tym ufortyfikowanym terenie broniło się około trzynastu tysięcy sprzymierzonych czetników i ustaszów, którym nie udało się przebić do Austrii. Przeciwko nim stały przeważające liczebnie siły Josipa Broza Tity. Walki o miasto rozpoczęły się dziewiętnastego kwietnia, jednak po dziewięciu dniach jugosłowiańska operacja została przerwana wskutek dużych strat. Wznowiono ją jednak trzeciego maja, gdy wsparci dodatkowymi siłami, w tym zdobytym na Niemcach lotnictwem, titowcy przystąpili do ostatecznej likwidacji oporu. Odżak padł dwudziestego czwartego maja po krwawych trzytygodniowych walkach, a dzień później poddało się ostatni, poddał się ostatni punkt chorwackiego oporu, wieś Vlaska Mala. Tuż przed końcem walk z okrążenia wyrwało się około stu siedemdziesięciu obrońców wraz ze swoimi dowódcami, unikając rychłej śmierci. Na tym zakończyły się regularne walki w, walki w Europie, ale kapitulacja niemieckich sił trwała przez całe lato. Jako ostatni bez walki poddał się garnizon wyspy Širmonikog jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. jedenastego czerwca.
Ostatni żołnierze w niemieckich mundurach poddali, oddali broń trzeciego września, dzień po kapitulacji Japońsk- Japonii, a była to dwunastoosobowa załoga stacji meteorologicznej na Spitsbergenie. Tutaj jeszcze zdjęcie Josipa Broz Tito, to jest ten pan pierwszy z prawej, w towarzystwie innych dowódców jugosłowiańskiej partyzan, partyzańs, partyzantki, przepraszam, ich zdjęcie zostało wykonane w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tak więc to, kiedy wojna się skończyła, jest wciąż sprawą dyskusyjną, zależnie od tego, kto ją prezentuje. Świętowana na całym świecie w różnych dniach, jednak faktem jest, że ostatnie strzały, ostatnie, może nie strzały, ale ostatni żołnierze trwającego wielkiego konfliktu zwanego drugą wojną światową, ostatni żołnierze niemieccy oddali broń trzeciego września, tak więc nawet po, trwało to dłużej niż po kapitulacji wojsk japońskich. Tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek historii z War Thunder po polsku w serii Wojna Światowa. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Zapraszam na kolejne już wkrótce. Ja się z Wami żegnam. Bawcie się dobrze. Cześć!